Szałach Jerzy, burmistrz Nowego Stawu.
Panie burmistrzu, wczoraj zakończyła się sprawa sądowa, w której był pan oskarżony o przyjęcie łapówki. Zakończyła się ta sprawa, wygrał pan. Jakby pan się odniósł do tej całej sytuacji?
Sprawa po półtorej roku wczoraj się zakończyła wyrokiem uniewinniającym zarówno mnie, jak i pana Michalewicza, który był posądzony, że razem ze mną próbował ustawić przetarg przeze mnie, kiedy to ja miałem wpływać na dyrektora, byłego dyrektora Mirosława Myszkę naszego zakładu ADM. Na chwilę obecną ten wyrok jeszcze nie jest prawomocny, ponieważ prokuratura ma prawo odwołania się do Sądu Okręgowego do Gdańska i po konsultacji z prawnikami uzgodnię, w którym momencie, ale tak będę próbował dochodzić prawdy, czy wręcz oczyścić się z tych zarzutów, ażeby ci ludzie, którzy mnie pomówili i oskarżyli niesłusznie, co naprawdę ostatnie 2 lata, a nawet 4 lata ostatniej kadencji wywarło na mnie wielki wpływ. Nie chciałbym, żeby ci ludzie pozostali bez skutków tego, ponieważ niech to będzie przestrogą na przyszłość, że nie można bezpodstawnie czy to samorządowca, czy innego urzędnika oskarżać, dlatego że ze względów politycznych chciałoby się go odsunąć ze stanowiska.
Czyli w całej sprawie możemy szukać kontekstu politycznego.
Oczywiście od samego początku ja to nagłaśniałem na tej tutaj sali, gdzie jesteśmy, jak i na sali rozpraw sądowej, że jest to sprawa stricte polityczna i skutkiem tego miało być wydanie wyroku jakiegokolwiek na moją osobę, co uniemożliwiłoby mi zajmowanie tegoż stanowiska. Ja powtarzałem to i powtarzam zarówno w kampanii przedwyborczej, jak i teraz, że wystarczy ze mną wygrać w wyborach, ale jeżeli ktoś tego nie potrafi i posuwa się do takich sposobów, żeby przez ukaranie mnie w sądzie, przez sfingowane oskarżenia, to nie jest dla mnie godny do konkurowania o to stanowisko.
Czy sąd dał wiarę temu nagraniu?
Panie redaktorze, uzasadnienie wyroku myślę, że w formie pisemnej ujrzy światło dzienne. Dzisiaj nie chciałbym powtarzać tego, co powiedział sąd, ponieważ mógłbym to nieściśle powtórzyć i byłoby to niezgodne z prawdą, czego chciałbym uniknąć. Kiedy będzie uzasadnienie w formie pisemnej, wówczas będzie do wglądu pewnie.
TVregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.